Zatem zapraszam na dzisiejszy news. Pierwsza informacja, która jest bardzo interesująca, dotyczy tego, że Facebook testuje oprócz znanego przez wszystkich batonu like, który oznacza lubię, testuje przycisk want, czyli chcę. Dla obserwatorów rynku jest to wyraźny sygnał, że Facebook tym samym zaczyna zbliżać się do bycia platformą e-commerce'ową, ponieważ want jest czymś znacznie bardziej, czyli chcę, jest czymś znacznie bardziej wskazującym na to, że korzystający z Facebooka internauci faktycznie chcieliby ten produkt, który na przykład na Facebooku widzą, chcieliby nabyć. Na razie Facebook to tylko testuje, ale wśród testowanych produktów jest m.in. bielizna Victoria's Secret. Jestem bardzo ciekaw, czy wśród want na produktach Victoria's Secret będzie więcej mężczyzn czy kobiet. Zobaczymy w przyszłości. Druga informacja jest związana z YouTube'em. Zresztą mniej więcej co tydzień rozmawiamy o jakimś google'owym rozwiązaniu, między innymi o YouTubie dosyć często. YouTube, proszę Państwa, staje się mało przyjazny amatorom. Czyli te wszystkie amatorskie firmy, które zbudowały potęgę YouTube'a, stają się, proszę Państwa, w tym momencie coraz trudniej dostępne. One są przykrywane, zaczynają być przykrywane przez content profesjonalny, content telewizyjny, content produkowany przez wielkie sieci hollywoodzkie, content, który jest znacznie lepszej jakości. Wielu amatorskich twórców, którzy zdążyli już przyzwyczaić się do tego, że zarabiają zupełnie niezłe pieniądze na produkowaniu materiału wideo, nagle wielu z nich stwierdza, że zasięg ich materiałów wideo zmalał wręcz o 90%. Prawie z dnia na dzień. Dlaczego? Dlatego, proszę Państwa, że YouTube bardzo stara się podnieść jakość kontentu na swoich stronach. To jest pierwszy powód. Po drugie, proszę Państwa, YouTube generuje tak potężną ilość ruchu, że praktycznie staje się to niewykonalne, aby w konkurencyjnych branżach film stał się tak zwanym wirusem, aby film dotarł do bardzo wielu osób, ponieważ on jest przykrywany przez nowy content. Proszę Państwa, codziennie YouTube serwuje 6 miliardów wyświetleń filmów. Zatem wśród tych 6 miliardów są również te filmy, które my postrzegamy jako wirusowe, ale okazuje się, że na dzień dzisiejszy w konkurencyjnych branżach, aby film stał się filmem wirusowym, czyli rozprzestrzeniającym się tak jak wirus, najpierw trzeba go wesprzeć reklamą, na którą oczywiście amatorzy nie mają pieniędzy. Czy to może oznaczać, że YouTube się całkowicie zmieni? Bardzo możliwe. Proszę zwrócić uwagę na to, co się stało z eBayem. eBay pierwotnie platforma praktycznie wyłącznie aukcyjna, platforma umożliwiająca sprzedaż rzeczy używanych, teraz jest praktycznie e-commerce'ową platformą, w której są nowe rzeczy. Rzeczy używane praktycznie zostały wyparte.
Trzecia informacja jest związana z tym, że możliwe, że zbliżamy się do sytuacji, w której wszystkie strony internetowe będą wyglądały identycznie na każdym urządzeniu i na każdej przeglądarce. Dotychczas było to dosyć trudne, ponieważ każdy producent przeglądarek miał własne standardy, nie było jednego. Niemniej teraz wszyscy najwięksi producenci urządzeń i oprogramowania służącego do przeglądania sieci zwarli szeregi w poszukiwaniu jednego standardu, dzięki czemu bardzo możliwe, że w przyszłości nie tylko wszystko będzie zunifikowane, ale również proces powstawania serwisów internetowych się skróci, a co za tym idzie również koszty.